Sprawa załatwiona. Diabli dół jest wolny od zarazy.
O, nawet nie wiesz, jaka to dla mnie ulga. Co tam znalazłeś?
Ślady paznokci na ścianach, ciała ludzi, którzy konali w męczarniach i zrodzonego z ich cierpień ducha czerwonego moru. Kapłani zamknęli ich w kopalni i opuścili. Pozwolili im zdechnąć.
Nie, nie, musiałeś coś źle zrozumieć. Moi bracia nie zlekceważyliby zaleceń księgi. Na pewno próbowali pomóc.
Próbowali. Wynajęli Wiedźmina i zrobili jedyne, co najwyraźniej potrafili. Zamknęli go w kopalni i zostawili na śmierć.
Masz moją wdzięczność, ale złe moce musiały wypaczyć twój osąd. Wieczny ogień zawsze oświetla właściwą drogę.